Daję moje serce, w agonii co bije cały czas. Daję siebie, by zjednoczyć ze mną was, byście we mnie żyli, a ja was, by miłość wzajemna krążyła we mnie, w nas. Daję serce moje, w agonii co bije cały czas. Daję siebie, by zjednoczyć ze mną was, byście we mnie żyli, a ja was, by miłość wzajemna krążyła we mnie, w nas. Amen. Amen.